Mistrzostwa Polski w wyścigach równoległych.
No to ja na wstecznym będę jechał.
<laughs> Dobra, dzięki. Śmierć elektrykom. Zgadza się pan czy nie?
No raczej.
Oczywiście reakcja samego kierowcy.
Ja jestem Sławek z kanału Pytam Ulicę. Jesteśmy w dniu dzisiejszym w Olsztynie. E, odbywa się na Dajtkach, na lotnisku impreza z okazji Dnia Dziecka. E, są to Mistrzostwa Polski w wyścigach równoległych, czyli e, pojazdy dwa ścigają się na tym torze, który zobaczycie też w przebitkach na jedną czwartą mili i oczywiście wygrywa pojazd z najlepszym e, czasem. Także zapraszam na odcinek, e, zostawcie po sobie jakiś komentarz i lecimy z tematem. Dzięki.
Feel it coming in the air. Yeah, the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who's gonna run this town tonight.
E, Co Was tu sprowadziło w dniu dzisiejszym?
Szybkie fury, ładne panie.
Zapach benzyny?
No, między innymi.
Między innymi. E, Ciebie również, czy coś innego?
Nie no, czekam, kiedy koledze w końcu samochód klęknie, żeby go naprawić jutro.
A, dobra, czyli jesteś mechanikiem i liczysz na usterkę, dobrze zrozumiałem?
No, coś w tym stylu.
Leję mi chłodnicę wodą.
Tak.
Okej, a koleżanka? Co cię sprowadza?
Ja razem Z kolegą. Razem z kolegą.
A, rozumiem. Okej. Panowie?
Nas sprowadza to samo co ich, czyli
Wszyscy jesteśmy z jednego podwórka.
Z jednego podwórka się wychowaliśmy i...
Czyli jak, czyli jak się zepsuje, to my naprawiamy.
Dobra, i w fani motoryzacji, dobra, a takie pytanie dosyć kontrowersyjne, no bo jednak jakby, wiecie, tam nasza taka przyszłość nie zmierza ku temu, żeby było zielono i bezemisyjnie. Co by na to, jakby na przykład za rok tutaj było spotkanie i fury elektryczne by jedną czwartą mili, mili robili?
Śmierć elektrykom, tylko L P G.
No, podobne zdanie.
<laughs> Dobra, dalej nie pytam. Rozumiem, o może pan coś jeszcze powie, ja tak?
Nie, ja tu jestem tylko ojcem.
Okej, pan tylko, tylko to, aż to, aż to, jakby pana nie było, to by też tutaj pewnie kogoś nie było.
To, to jest tylko pomyłka.
W sensie, no nie syn, tylko, tylko elektryk.
Tylko elektryk, ale to jest pomyłka, to jest wielka
Nie, taka, takie kontrowersyjne pytanie, bo jakby zdaję sobie sprawę i też jestem takiego zdania, że, że jeżeli dojdzie, dojdzie do tego etapu, że te samochody będą dobre, to po prostu sami się na nie przesiądziemy, nie?
No przyjdzie taki czas, ale, ale bo na, na nas to wymuszą, ale tak naprawdę to dokładnie każdy wie, jaka jest prawda wyprodukowania samochodu elektrycznego. To jest tylko nabijanie kasy dla, yy, dla ludzi, którzy, którzy po prostu na tę kasę robią. Bo elektryczny samochód nie jest elektrycznym samochodem.
No i jakby napędzamy go generalnie w Polsce no, z elektrowni węglowych, załóżmy.
Tak, ale wyprodukowanie, wyprodukowanie baterii litowych do tego elektrycznego samochodu wymaga wiadomo jakiej pracy i między innymi takie dzieci przy tej, przy tej pracy pracują.
No zgadzam się, też, też o tym wiem, także dziękuję za parę słów.
Ja tu też elektryki nie przyjechałem, tak, jak widać.
No.
Do elektryka to mu daleko.
Dobra, A powiedz, ile to B M W ma tutaj mocy pod maską?
Teraz aktualnie ma trzysta czterdzieści, bo jest jeszcze seryjne.
Mhm.
Eee, nic nie robione.
Nic nie robione.
Jak coś zrobimy, no to, no to tu ten, ten zegarek to się zamknie. Tam czterysta, czterysta osiemdziesiąt to nie będzie niuta, tylko już koni mechanicznych.
Mhm. Mhm. No, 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 ciekawy samochód.
Jak, jak to podłubiemy?
Yy, to jest trójka, tak? Dobrze patrzę.
Zapowiada się dobrze. Patrząc na, na czasy samochodów, które mają ponad czterysta koni, jestem niewiele, niewiele w tyle. Także może coś z tego będzie.
A w dniu dzisiejszym brałeś, mierzyłeś się, czy nie?
Tak, zaraz będę jeszcze jechał.
A, no to z chęcią nagramy i trzymamy kciuki. A z kim będziesz się mierzył, to już wiadomo, czy to jest...
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, nie wiadomo jakie są samochody w klasie, bo tu chłopaki w ogóle się pomylili, oni myśleli, że mają A W D, okazało się, że mają F W D, e, potem się okazało, że mają R W D jednak, no i nie wiem, czy w ogóle nie jestem sam w mojej klasie.
To słuchaj, to może się zmierzymy. Ja przyjechałem Renault Arkana z wypożyczalni. Myślisz, że dasz radę?
Śmiało. Śmiało.
jeden pięć tam chyba jest, nie?
No to ja na wstecznym będę jechał.
<laughs> Dobra, dzięki.
Dobry.
Sławek z kanału Pytamy Ulicę. Parę pytań mamy, sondy prowadzimy uliczne. Dzień dobry, witam. Co pana tutaj sprowadza dzisiaj?
Yy, Ciekawa impreza. Dzieci chcieliby zobaczyć e, jakieś fajne samochody. No i, no i ogólnie niedzielę jakoś spędzić czas. Ciekawe.
Rozumiem, kręci pana motoryzacja, zapach paliwa, szybkie samochody.
A ja, jasne. <laughs> Jasne, wiadomo.
Dobra, stąd pana tutaj obecność. Natomiast jak pan się zapatruje na ekologiczną motoryzację? Nie lepiej jakby tutaj jeździły te ekologiczne, elektryczne samochody? One na pewno by miały, z tego co ja się orientuję, większy, znaczy lepszy czas na tą jedną czwartą mili. Czy tak nie jest?
No raczej, ale ja tak myślę, że nie tak by to wyglądało, nie? Nie byłoby takiego efektu, nie? Takiego.
No właśnie, czyli jednak ten zapach plus no, ten dźwięk no, przemawia nad nami.
Tak, tak, na pewno. Musi być benzynowe albo coś takiego mocne, głośno, żeby było, nie?
Rozmawiałem niedawno tutaj z taką młodszą ekipą, też tutaj startującą, no to powiedzieli śmierć elektrykom. Zgadza się pan czy nie?
No raczej, <laughs> raczej tak.
Cześć.
Siemano.
I oczywiście serdecznie zapraszamy wszystkich laureatów, wszystkich najszybszych
E, powiedz mi, powiedz naszym widzom, co ci tutaj sprowadza?
Zobaczenie wyścigów, jak to się wszystko odbywa.
zawodników w swoich klasach.
Może za rok spróbować motocyklem?
Za chwileczkę będziemy rozdawać nagrody.
Właśnie, e, interesujesz się motoryzacją?
Trochę tak, motocykle bardziej.
No widać, masz w sumie kurtkę motocyklową, obok stoi twoja maszyna tutaj, ta Honda?
Nie, moja stoi tam na parkingu.
A, jasne. E, dobra, e, powiedz mi, motoryzacja, e, uwielbiasz motoryzację, w sensie zapach e, paliwa, te emocje?
Ben- Benzyna oczywiście musi pachnieć.
No właśnie.
Emocje to wiadomo, jak to jest z motoryzacją, są zawsze.
Dobra, a powiedz mi, e, motoryzacja też idzie niestety ku kierunkowi e, temu, żeby była elektryfikacja, wiecie, zeroemisyjność, co ty na to? Żeby za rok na przykład tutaj się ścigały elektryczne samochody. Przecież one mają lepsze e, osiągi.
Osiągi oczywiście, że mają może lepsze, ale no to już ucieka, można powiedzieć, z tych wyścigów. To już nie będą wyścigi, na których będzie czuć zapach benzyny, spalonych opon, bo to no ucieknie już z tego.
Wiadomo.
No właśnie, chcia-, powiedziałeś to, co ja chciałem powiedzieć. No generalnie nie będzie ten sam klimat, tak? Nie będzie tego e, dźwięku, nie będzie tego zapachu, nie będzie tych emocji prawdopodobnie.
No tak, ale to już widać z roku na rok coraz mniej ludzi występuje. No dzisiaj no, mała jest liczebność aut, można powiedzieć. Impreza miała być dłuższa, trochę się ukróciło.
E, śmierć elektrykom, jesteś za czy przeciw?
No, no zależy jak to na to patrzeć. Jak do miasta to elektryki oczywiście, dojazd do pracy oczywiście, ale no jak mają być jakieś zawody czy coś, to definitywnie paliwo.
No dobra, zawody zawodami, ale zakładamy, że już masz rodzinę i dwójkę dzieci, pojechałbyś z, z Zakopanego do, nad morze z dwójką dzieci i z żoną na wakacje elektrykiem? Dzisiaj, bo oczywiście to będzie ewoluowało prawdopodobnie, nie?
Na ten moment na pewno nie, no bo nie oszukujmy się, dostęp prądu, ładowarek jest na bardzo znikłym poziomie w Polsce. Bo za granicą pewnie jest trochę lepiej z tym wszystkim, ale u nas jest bidnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pytanko mam, Sławek z kanału Pytam Ulicy, witam.
Cześć, Krzysiek z tej strony.
Cześć Krzysztof. Powiedz mi, elektryfikacja to dobry yy, kierunek motoryzacji? Generalnie ta niskoemisyjność czy zeroemisyjność?
Moim zdaniem, jeżeli ktoś tego chce, to niech sobie kupi taki samochód. Na pewno nie jest to totalnie złe, ale narzucanie tego komukolwiek jest totalnym bezsensem. To jest moje zdanie.
Zgadzam się z tobą, że generalnie jeżeli elektryki będą na tyle dobre, to po prostu sami na nie przejdziemy, no nie? Bez zmuszania.
Dokładnie. Dokładnie tak.
No dobra, a wracając do takiej imprezy, co ci tutaj sprowadza?
E, silniki, hałas. No, tego w elektrykach nie ma.
No właśnie, a za rok wyobrażasz sobie taką imprezę, że przyjeżdżają elektryki, jakieś Tesla, nie Tesla, te takie dosyć szybkie elektryki. Przecież one mają no, lepsze osiągi niż te spalinówki.
No to powiem tak, w tamtym roku dwa Porsche elektryczne wygrały i nie robiły wrażenia.
No,
Niestety, ale to tylko i wyłącznie szybki przejazd, ale bez emocji.
bez dźwięku, bez emocji, bez zapachu.
<laughs> Dokładnie jak mówisz.
Dzięki bardzo za wypowiedź, trzymaj się. Startował pan, brał pan udział w wyścigach na jedną czwartą milę pojazdem, jak dobrze słyszałem, Audi, tak?
czternastu sekund, poniżej szesnastu.
Audi R S sześć, tak, zgadza się.
Dobra, żartuję sobie, przepraszam.
C sześć.
E, klasa Profi R W D Turbo.
Rozumiem. I, i wygrał pan te starcie.
I tutaj trzecie miejsce, e, z, przepraszam, drugie
Udało się wygrać, tak, zgadza się.
E, jaka, że tak powiem, jest e, droga do tego sukcesu?
miejsce, zawodnik z numerem pięć dziewięć pięć B M W M trzy.
Jak, jakaś tam możliwość e, dobrego startu, czy odpowiednio zrobiony samochód, czy, czy parę rzeczy naraz?
Z tego co pamiętam, to był Przemysław Sochacki.
Y, Tu jest dużo składowych, jedno i drugie, a tak naprawdę no, bardzo dużo, wiele rzeczy składa się.
Zapraszamy Przemka Sochackiego.
Czas reakcji y, jest bardzo ważny, samochód bardzo dobrze przygotowany, pełne skupienie, no i, i, i też odrobinę szczęścia, wiadomo, że zawsze potrzebne.
Polecieli, bo chyba mają daleko do domu. I zapraszamy na pierwsze miejsce, już kroczy w naszą stronę
Wy to jakoś ćwiczycie? Jakieś treningi tego, tego, tego typu?
A czy jeździmy pierwszy sezon, no i, i jakby wdrażamy się w to, ale z, jakby z rundy na rundę jest coraz lepiej.
Mariusz Kaktus Lejman swoim Shelby.
Jasne, jeszcze raz gratuluję.
Gratulacje, punkty.
Dziękuję bardzo.
Zawodnika z numerem pięć osiem siedem Audi R S pięć, czyli Patryk Walkę.
Dzień dobry. E, mała, mały wywiadzik. Wygrał pan e, w, w jakiej konkurencji?
Yy, Profi R W D Turbo.
Zapraszamy Patryka na drugi stopień podium.
Tylnionapędowy, doładowany, yy, drag.
To w miarę kojarzę, czyli R W D.
Tak jest.
E, jakim pojazdem w takim razie?
Zastępczym yy, Fordem Shelby G T pięćset.
Psikus. Dobra. Eee, zapraszamy na pierwszy stopień podium.
Bo generalnie podstawowy samochód to yy, Corvetta.
To jak już jesteś, to na pierwszy stopień podium i teraz zaczniemy od pierwszego.
Ja zastępczy też przyjechałem z wypożyczalni e, Renault Arkana. Miałbym szansę?
No oczywiście, że tak.
Okej, ale, ale tak na poważnie, pierwsze miejsce tylnonapędówką w klasie profi.
I drugie miejsce zapraszamy B M W M pięć C S, czyli Paweł Majdański.
Jaki jest, że tak powiem, recepta na ten sukces?
E, no co, na pewno po pierwsze przyczepność, tak?
Teraz czas y, w finale jedenaście osiem.
Czyli opony. Oczywiście moc, moc musi być odpowiednia.
A w finale Paweł Walkę jedenaście cztery.
Tutaj akurat w Shelby moc jest troszkę, że tak powiem, przewyższa możliwości przyczepności i tego asfaltu i opon, które zastosowałem,
Mhm.
Patryk Walke.
ale generalnie no, na pewno tutaj przyczepność, przyczepność, jeszcze raz przyczepność. No niestety na tylnym napędzie bez tego się nie da pojechać.
Końcóweczka, nie wiem, słońce czy coś. Street Diesel R W D A W D.
Można mieć tysiąc, tysiąc pięćset koni i,
I będziemy w miejscu.
Zapraszamy zawodnika z numerem czterysta dziewięćdziesiąt osiem swoim Audi A osiem.
i będziemy stali w miejscu. Zresztą widzieliście, jak tu się działo, tu, tu trzeci, trzeci bieg jeszcze palił, palił gumę, więc no
No widziałem też takie dopompowanie opon, regulacja to też ma na celu, żeby wygrać, tak?
Tutaj czas w eliminacjach to dwanaście osiem.
w drugą stronę trzeba raczej upuścić ciśnienia, troszeczkę to ciśnienie powinno być niższe, ta guma powinna się lepiej ułożyć, przykleić i no ja powiedzmy jeżdżę nawet na zero przecinek siedem bara na zawodach, także to są mniej więcej takie
Mhm. O.
Taki. Teraz przechodzimy do Street F W D N A.
rzędu wielkości ciśnienia, nie?
Jasne, dziękuję Ci bardzo za wywiad.
Tutaj mamy też tylko jednego zawodnika.
I jeszcze raz powodzenia. Gratuluję.
Dziękuję.
Dobry. Chcieliśmy porozmawiać ze zwycięzcami. Pa, pan i pan, rozumiem puchar, czyli wygraliście.
Tak jest. Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce w kategorii street.
F W D N A.
Jak dobrze kojarzę, naprzód napęd.
I pierwsze miejsce w klasie Street F W D Turbo zajmuje Paweł Grelich.
Mm, tak, napęd naprzód bez turbo.
A, bez turbo, bez turbo.
Paweł Grelich, czas w eliminacjach najlepszy to dwanaście cztery.
E, dobra, jakim autem to się udało e, ten wyczyn zrobić?
Chevrolet Monte Carlo. pięć trzy pojemność S S.
No, brzmi poważnie. Cokolwiek to oznaczają te numerki, nie będę ukrywał, że nie jestem fachowcem, tak jak pan.
Dobrze, to jest pięć trzy pojemność, no, a S S Super Sport.
Street R W D A W D N A, czyli wolno ssące auta streetowe.
Jasne, jasne. Pan mi powie e, właśnie, jaka jest recepta na sukces na wyścigach jedna czwarta mili?
I tutaj zapraszamy zawodnika z numerem czterysta sześćdziesiąt cztery
Co tu się najbardziej liczy?
Liczy się masa samochodu, przyczepność i oczywiście reakcja samego kierowcy.
Audi A trzy. Chyba takie charakterystyczne na nierdzewce.
Dobra, dwie rzeczy można jakby kupić, czy też zamontować, natomiast ta reakcja kierowcy, jak to ćwiczy pan?
Zapraszamy na pierwsze miejsce. I tutaj czas w eliminacjach to czternaście osiem.
No niestety, tylko zawody. Na zawodach, zawodach, zawody.
Mhm.
Jeszcze raz, jeszcze raz powtarzać.
Jasne, w takim razie gratulujemy i życzymy kolejnych udanych
Dziękuję, dziękuję.
Street R W D Turbo.
startów.
Dziękuję.
Kanał nazywa się Pytamy Ulice i chciałbym pan... Cześć, ja jestem Łukasz, witam Was na kanale Pytamy Ulice.